Manchester United szykuje się do nowego sezonu Premier League, przygotowuje się do tej nowej kampanii w Ameryce, na boiskach w Stanach Zjednoczonych, gdzie zagrał w New Jersey z West Hamem United, pokonał Młoty dwa do jednego, a w czwartek nad ranem, i to bardzo wczesnym rankiem, bo o trzeciej dwadzieścia zmierzy się z Bournemouth, które całkiem nieźle wygląda w U S A. Pokonało Everton trzy do zera. To są ostatnie testy, które przeprowadza na swoim nowym bolidzie Ruben Amorim. Oczywiście ten bolid może zostać jeszcze udoskonalony, o tym będę mówił w dalszej części tego vloga, ale dzisiaj chciałem z Wami porozmawiać właśnie o Manchesterze United. Zapraszam więc na vloga na kanale Kick Off. Zachęcam Was do zostawiania kciuków w górę. Możecie nie robić tego w ciemno, możecie to zrobić dopiero po zakończeniu filmiku, jeśli uznacie, że oczywiście warto. Trwają cały czas w tle tych przygotowań działania na rynku transferowym. Manchester United oczywiście przygotowuje się do nowego sezonu, nowego sezonu, który rozpocznie od mocnego uderzenia, bo zmierzy się z Arsenalem, później są mecze z Fulham i z Burnley. Jeśli zatem udałoby się uzyskać dobry rezultat w starciu z kanonierami i później poprawić w dwóch następnych kolejkach, to ten sierpień może dla Manchester United naprawdę bardzo dobrze się zacząć. Problem w tym, że wielu fanów Czerwonych Diabłów woli przy, przyłożyć sobie taki kompres schłodzony do głów, pomyśleć sobie, na nic nie liczę. Mam tutaj wasze opinie z mojego Facebooka. Niezmiennie zachęcam do śledzenia mojego profilu dziennikarskiego na Facebooku i przeczytam wam jedną z tych opinii, bo ona mi się bardzo spodobała. Jeszcze do nich wrócę. Łukasz napisał: niestety zero marzeń, zero obaw, zero oczekiwań i pewnie zero zaskoczeń. Aż takimi pesymistami jesteście? Czy wy, drodzy widzowie oglądający kanał Kick Off, również do sprawy tak podchodzicie? No może jeszcze będzie pięknie, może jeszcze będzie różowo. Pamiętajcie, że Manchester United to taki klub, który miał parę zakrętów w swojej historii, a jednak często z tych zakrętów udawało mu się wychodzić i to zwycięską ręką. Na co zwracają uwagę piłkarze Rubena Amorima podczas tego amerykańskiego tournée? Przede wszystkim na intensywność treningów i na to, że jak to określił w rozmowie z jednym z dziennikarzy Luke Shaw, zwracają uwagę na to, że trwa oczyszczanie toksyn. Dosłownie takiego słowa użył Luke Shaw. Reprezentant Anglii powiedział, że atmosfera na Old Trafford w ostatnich latach była toksyczna, że trudno w takich warunkach o dobre rezultaty. Wiemy, że bardzo często piłkarze sami za sprawą tych słabych wyników, nie będziemy tutaj nad nimi się jakoś bardzo mocno pochylać teraz i użalać, to oni doprowadzili do takiej sytuacji, że ta krytyka Manchester United była bardzo ostra. Natomiast wiemy też, że oczekiwania na Old Trafford są tak gigantyczne, Że ta krytyka też czasami bywa gdzieś jazdą po bandzie, bywa, bywa przesadzona, piłkarze też ludzie, wszystko to sobie biorą do serducha, ale myślę, że to nie ta krytyka ze strony mediów czy kibiców gdzieś w mediach społecznościowych, że to ona powodowała słabsze wyniki. Po prostu ten klub nie jest poukładany, nie jest zorganizowany i faktycznie Luke Shaw ma rację, w wielu momentach był toksyczny, tak sam od siebie, a nie w wyniku tego, co inni o nim mówili i pisali. Więc teraz Leny Yoro mówi na przykład o tym, że na treningach widać dużo większą intensywność. Luke Shaw podkreśla, że Ruben Amorim nie pozwoli, by grali u niego piłkarze, którzy są w stanie dać z siebie osiemdziesiąt pięć procent, dziewięćdziesiąt procent. Nie dajesz stu, nie będziesz po prostu grał. I że pokazał w przeszłości też już w tych ostatnich kilku miesiącach pracy, że dla niego właściwie nie ma znaczenia, jak się nazywasz. Przekonał się o tym Marcus Rashford, który już wylądował, jak wiemy, w innym klubie, jest w Barcelonie, wcześniej był w Aston Villa, teraz cały czas trwa to samo z Alejandro Garnacho. Mówiło się o tym, że to taki piłkarz, który może na lata stanowić o sile Manchester United. Nic bardziej mylnego. Pewne cechy charakteru dostrzegł u tych zawodników Ruben Amorim, które nie pozwalały mu na, mm, że tak powiem, trzymanie ich w tym zespole, chociaż on zawsze podkreśla, że nie zamyka nikomu drogi do, do tej drużyny, że każdy, kto mm, przychodzi do United, musi po prostu chcieć z całego serca grać w tym United i poświęcić się w całości dla tego klubu. To jest taki bardzo jasny statement. Myślę, że to jest taki Fergusonowy statement ze strony Rubena Amorima. No ale czy tak będzie, czy na, na coś się to przełoży w następnym sezonie, zobaczymy. Większość kibiców Manchesteru United uważa, że idealną opcją dla tego klubu byłoby, gdyby oprócz tych transferów, no te dwa najbardziej spektakularne to oczywiście Mbeumo i Cunha, gdyby oprócz tych dwóch transferów przybyli jeszcze bramkarz z prawdziwego zdarzenia i dodatkowo napastnik, który zagwarantowałby określoną liczbę goli. W tym meczu z Arsenalem oczywiście, no myślę, że już nawet nie trzeba czekać do tego meczu. Myślę, że Ruben Amorim już teraz patrzy z zazdrością w kierunku The Emirates, gdzie koszulka Wiktora Gyokeresza sprzedaje się w jakimś rekordowym nakładzie. Jeszcze taką promkę zrobili, że tam chyba jak chcesz sobie wydrukować Gyökeres i jego numer, to, to nie musisz za to płacić dodatkowo tych kilkanaście funtów, więc kolejki przed sklepem się ustawiają. Nic dziwnego, Arsenal też potrzebował bardzo napastnika. No a Manchester United gdzieś tam robi maślane oczy do Szeszko, do Watkinsa. Szeszko oczywiście, Watkins moim zdaniem mimo wszystko byłby bardziej sprawdzonym wariantem. To jest piłkarz, który tę ligę zna od podszewki, strzelał w niej bardzo dużo ważnych goli dla Aston Villa.
Wiemy, że w kierunku Aston Villa spogląda czasami Manchester United, bo od kilku tygodni, jeśli nie od kilkunastu, mówi się o transferze potencjalnym Emiego Martineza. Jednak cały czas są sprawdzane opcje backupowe, bo bramka Manchester United nie jest obsadzona najmocniej i chyba wszyscy sobie z tego zdajemy sprawę, więc tym, tymi opcjami dodatkowymi są nawet i Łunin, i Nick Pope, który za chwilę będzie miał rywalizację z Aaronem Ramsdale'em na Saint James's Park. Więc o Szeszko powiedział ciekawą rzecz Stuart Pearce na łamach Manchester Evening News. Powiedział, że łatwiej takiemu Manchesterowi United pozyskać jest piłkarza formatu Szeszko niż Newcastle United ze względu na położenie geograficzne, że po prostu geografia wygrywa, że piłkarze wolą żyć i grać w Manchesterze i w Londynie niż, niż w Newcastle, ale myślę, że nie tylko geografia, myślę, że też jakby historia tego klubu, to co mówił Mbeumo, ambicje tego klubu sięgające bardzo wysoko, to, że Amorim przekonał go do swojej wizji, to, że jest tam taki piłkarz jak Bruno Fernandes, od którego można dostać parę fajnych piłek, o tym też mówił Mbeumo. Mbeumo, który chyba jeszcze nie zagra z Bournemouth, raczej zobaczymy go w tym niedzielnym meczu ostatniej kolejki Summer Series przeciwko Evertonowi. Mbeumo nadrabia te zaległości treningowe, były piłkarz Brentford, także Ruben Amorim chce nim zarządzać w taki sposób, by spokojnie wprowadzić go do, do drużyny. Więc tych, ty, na tym rynku transferowym coś tam się ciekawego dzieje. Mam takie wrażenie, że w, na Old Trafford trwa, czy teraz, nie Old Trafford, ale w Ameryce, w, wewnątrz tego klubu, wewnątrz drużyny trwa wielka operacja Reset. Piłkarze chcą się wykazać, chcą mieć czystą kartkę. To jest fajny moment sezonu, bo można wszystko sobie założyć i wszystko sobie wymarzyć i mieć nadzieję na kolejną fajną kampanię, w przeciwieństwie do tej poprzedniej, bo jeśli powtórzy się to, co było w poprzednim sezonie, czyli Manchester United zdobędzie dwa razy mniej punktów niż Liverpool i będzie na piętnastym miejscu w tabeli, to nawet yy, największe czary, zaklinanie rzeczywistości przez Rubena Amorima nie pomożą, po prostu straci robotę. Więc yy, z jednej strony trwa to szukanie napastnika, z drugiej strony mamy Rasmusa Højlunda w składzie. O nim też się pisało, że może ewentualnie wrócić do Włoch, tam między innymi Atalanta czy, czy Inter pojawiały się w, w tekstach we włoskiej prasie, ale Rasmus Højlund w meczu z West Hamem United myślę, że pokazał swoje największe atuty i przywary. Atuty, czyli siła, dynamika, szybkość w tej jednej akcji, kiedy urwał się defensywie Młotów i popędził na bramkę, no ale oczywiście strzelił w słupek i no i to jest ta właśnie mała różnica, która dzieli ciebie od y, tych największych napastników, że w takich sytuacjach no, musisz zapakować piłkę do siatki, żeby to skończyć spektakularnie, żeby pokazać, że jesteś po prostu piłkarzem, który już jest w dobrym gazie w tym okresie przygotowawczym. Zabrakło skuteczności Højlunda. Jak zwykle tę batutę wziął do, do ręki. Pod batutą Bruno Fernandesza West Ham United musiał uznać wyższość Manchesteru, dlatego że Bruno Fernandes nie schodzi poniżej pewnego poziomu, jest tym piłkarzem, o którym właśnie mówił, mówił Mbeumo, więc Jaki to będzie sezon dla Manchesteru United? Moim zdaniem bardzo dużo będzie zależeć od tego początku. Manchester United to jest klub, nawet nie drużyna, ale klub, który znalazł się w takiej pozycji od tej strony psychologicznej, że każda porażka podcina tam skrzydła, więc bardzo dużo atmosfery będą budować wyniki. Myślę, że Ruben Amorim nastawia się na to, że United wyjdą na pełnym gazie od początku sezonu. Już nie mogę się doczekać tego meczu z Arsenalem. Zapraszamy, oczywiście będziemy transmitować go w Canal Plus, będziemy też robić jakieś większe wydarzenie wokół tego spotkania, bo to jest mecz, który, no, można powiedzieć, z pompą tak naprawdę odpala cały sezon. Wiemy, że rywalizacja tych dwóch klubów też jest, jest wielką rzeczą, chociaż oczywiście wiem, że start sezonu jest wcześniej, w piątek. No ale później, we wrześniu, po tej przerwie na kadrę, Manchester United będzie grał z Manchesterem City w derbach, będzie się mierzył z Chelsea, która jest też pewnie będzie bardzo groźna, z dużymi ambicjami. Nikt nie mówił, że będzie lekko, ale dla United już nie ma lekkich meczów. Dla United nie ma łatwych dróg, nie ma łatwych meczów. Manchester United musi w każdym meczu udowadniać tym ligowym i pucharowym, a nawet w meczu towarzyskim, że jest klubem, którego się powinno, powinni się inni bać. Ale czy bali się w poprzednim sezonie? Szczerze mówiąc nie sądzę. No Bournemouth, z którym grają, jest tego najlepszym dowodem. Przyjechało na Old Trafford, wygrało trzy do zera i myślę, że dzisiaj wcale Manchester United w takim starciu towarzyskim z Bournemouth w Chicago nie jest, nie jest faworytem. Więc jestem bardzo ciekaw waszej opinii na temat tego, jak, ta, jak ten sezon będzie wyglądał w wykonaniu Manchester United, o ile to się da w ogóle przewidzieć. Ja zerknę teraz na to, co tutaj przygotowaliście. Będę sobie patrzył. Dziękuję za tym spośród widzów, którzy się o moją rękę martwili, że ona tak jest w powietrzu. Ja powiem wam szczerze, oszukuję tutaj, podpieram sobie ją na, na drugiej dłoni. Roman Turek pisze: obawy, powtórka z ostatnich kilku sezonów, nadzieję na top pięć, top cztery Mateusz Szczęsny, Aleksander Długołęcki, obawy to kontuzje i jedna pikująca forma w drugiej części sezonu, ale też jak nowi zawodnicy połapią się w strategii Amorima, po cichu liczę na top pięć sześć, plan minimum pierwsza siódemka, ósemka. Chciałbym top cztery, pisze Sebastian Łukasik, ale miejsce w top sześć delikatnie ucieszy. Zobaczcie, w jakiej pozycji dzisiaj jest Manchester United na angielskim rynku. Łukasz, gdy przyjdzie napastnik z prawdziwego zdarzenia, to top cztery obowiązkowo, sytuacje stwarzają, ale na samym Bruno wiecznie polegać nie można. Dwa dobre transfery były, więc jeszcze napastnik i będzie to wyglądało. Cezary Krawczyński, obawy na pewno nieskuteczność naszych napastników, czyli to, o czym mówiłem, głównie Hojlunda i też obrona, no i na pewno Onana w bramce. No, myślę, że to nie jest tylko twoja obawa. Przemek Wieczorek, obaw brak, bo gorzej chyba być nie może. Za to nadzieję, że będzie lepiej i nadzieję na to, co jeszcze, na jeszcze co najmniej dwa transfery. Napastnika, najlepiej Watkins, bramkarza i środkowego pomocnika. Kuba Czech, obawy, kilka słabych wyników i zachwianie pozycji Amorima. To jest bardzo ważna kwestia, o tym już mówiłem, że to budowanie się mentalne, psychologiczne będzie ważne ze strony piłkarzy Manchester United, bo jak wejdą źle w sezon, to wydaje mi się, że bardzo szybko się po starcie pojawią turbulencje. Bartek Żądło, Liga Angielska jest bardzo wyrównana. Pierwsza szóstka czy siódemka to raz, ale później niezwykle wyrównana. Także grupa drużyn osiem, dwanaście, trzynaście. Awans Manchester United do pierwszej dziesiątki uznam za sukces i krok do przodu. Więcej nie będę chyba czytał. Waldek Schmidt pisze: obawy, czy po takim sezonie jak ostatnio może być gorzej? Liczę na stabilizację i pełne zaangażowanie. Wymaganie zaangażowania od piłkarzy to trochę mnie zawsze tak ciarki mnie przechodzą, bo myślę sobie, kurczę, no przecież to jest ich robota, jak mogą być niezaangażowani. Bartłomiej Gałązka, obawy, taktyka Amorima, kupienie Cunhi, Mbeumo, którzy grali w innych systemach i rolach niż zostaną w United, potencjalne znowu cofnięcie Bruno w okolice koła środkowego, bramkarz, łamliwa obrona. Jak zwykle nie zawiedliście, bardzo dużo komentarzy tam się pojawia, ja tylko skorzystałem z części z nich, a wiecie, że teraz zawsze będę przytaczał lektury w tych vlogach, więc dzisiaj z takiej książki, no bo skoro vlog o Manchesterze United, to musi być taka książka i zdejmę sobie okulary, bo te okulary niestety jak patrzę z bliska, to, to jest za ostry obraz. Hmm. Pewnym problemem menedżera w nowej erze było to, że nikt poza nim nie mógł być obwiniany o impas. Webb doznał kontuzji na meczu reprezentacji, Ince wypatrywał transferu poza Anglię, już chyba wiecie, o jakich czasach czytam. Wallace nigdy nie wyglądał jak zawodnik United, jeśli chodzi o Pallistera, zjadanego przez nerwy, podatnego na błędy w swoich pierwszych meczach, to George Best otwarcie go potępił w Manchester Evening News. Pallister jest największym błędem, jaki kiedykolwiek został popełniony przez United. Na szczęście George Best też popełnił parę błędów w życiu, więc okazało się, że z tym Pallisterem nie było tak źle. Nawet w szatni powątpiewano w umiejętności wielkiego środkowego obrońcy. Pallister nadaje się do wagi lekkiej, mówił Blackmore. Jednakże jego osąd bazuje bardziej na występie zawodnika podczas corocznej imprezy świątecznej niż na poczynaniach na boisku. Pił Malibu i kole, typowo damski drink. Raz wyszedł na świeże powietrze i zemdlał, totalnie opadł. Odpadł. Myślałem, że nie żyje. Wieczorem dwudziestego trzeciego września osiemdziesiątego dziewiątego roku Pallister potrzebował większego pocieszenia niż Malibu lub dwa. Nowa, droga drużyna Fergiego udała się na Maine Road, by rozegrać derby Manchesteru. Przegrała tam z przeciętnym Manchesterem City, który miesiąc później zwolnił swojego menedżera jeden do pięciu. Tak naprawdę wynik schlebia United, bo podczas meczu piłkarze zostali upokorzeni, zawstydzeni. Kiedy Ferguson wrócił do swojego nowego domu w Macclesfield, powiedział żonie, że idzie prosto do łóżka. Tam położył sobie poduszkę na głowie i jęczał. Następny tydzień był najbardziej niekomfortowym w jego karierze menedżera. Za każdym razem, gdy ktoś na mnie patrzy, czuję się, jakbym to ja zdradził tego człowieka, powiedział Ferguson, który prze-, Hugh McIlvaneyowi, który przeprowadzał ze Szkotem wywiad dla Sunday Timesa. Po takim wyniku czujesz, że musisz się skradać, jakbyś był przestępcą. Ale tylko dlatego, że ci zależy, głęboko zależy ci na ludziach, którzy cię wspierają. W Manchesterze United stajesz się jednym z nich. Myślisz jak kibic i cierpisz jak kibic. Nie było wątpliwości, że kibice cierpieli, choć to tylko garstka zgodziłaby się z myśleniem Fergiego. Na trybunach mu nie ufano, fani byli znużeni brakiem wyników, których oczekiwano.
Nie mieli prawie żadnej wiary w jego drużynę. Byli znudzeni jego tendencją podczas pomeczowych wywiadów do, szuka- do szukania kogoś spoza zespołu, by obwinić go o porażkę, sędziego, murawy, kamer telewizyjnych. Zarówno na boisku, jak i poza nim United, kiedyś drużyna było, drużyna e, było nieatrakcyjne, zawodziło, stawało się marudne wraz z menedżerem, który nigdy nie chował urazy. Zespół przegrał cztery i zremisował dwa mecze ligowe w grudniu, a fanziny opisywały to z przerażeniem. Następny rozdział, przecież nie będę wam czytał całej książki, nosi taki tytuł: Czas ściśniętych pośladków. Myślę, że czas ściśniętych pośladków to jest dobre, dobre zdanie. I tylko mój pies, niewzruszony, pozostał cały czas w tle, śpiąc sobie na oknie. Mam nadzieję, że Manchester United będzie bardziej aktywny od Froda na rynku transferowym i też na początku sezonu. Bardzo Wam dziękuję za obecność dzisiaj na kanale Kick Off. Teraz możecie zostawić kciuka w górę, wesprzeć też kanał Kick Off subskrypcją i śledzeniem w ten sposób w łatwiejszy sposób, w łatwiejszy sposób, śledzeniem w ten sposób łatwiejszą drogą kolejnych vlogów i live'ów, chociaż tego ostatnio nie było. Trzeba zrobić jakiegoś, trzeba zrobić jakiegoś live'a na dniach. To wszystko, jeśli chodzi o dziś, o Manchester United. W komentarzach możecie wypowiedzieć oczywiście swoje zdanie na temat waszych przewidywań dotyczących następnego sezonu, a ja już się odmeldowuję. Strzałeczka. Cześć.